Ja chciałbym zwrócić uwagę, że my nie podjęliśmy uchwały o nieprzyjęciu tego, tylko jak gdyby, szanowni państwo, ale przecież no nie ma żadnej klęski powodziowej, nie giną ludzie i ważne rzeczy wymagają czasu, żeby się nad tym zastanowić. To dosyć długi wniosek, zawiera wiele słów, które bardzo mocno precyzują i też mocno wykluczają. Ja tak naprawdę nie wiem do końca, co tam jest napisane, bo po tym, jak wysłuchałem tego tu, co przeczytał pan kolega radny Szymon Stachowiak, nawet jak gdyby mentalnie nie byłem w stanie tego objąć. A nie miałem szansu zapoznania się z tekstem, nie mam dostępu do tego w sieci. I państwo chcecie, żebym ja to przegłosował. Uważam, że to jest nie fair. Ale nie ma problemu, rozmawiajmy o tym. Mamy czas i jak gdyby nie rozumiem, dlaczego państwo posłowie cały czas nas atakują. Dlaczego używacie tak naprawdę erystycznych chwytów tylko po to, żeby przeważyć szalę w dyskusji na waszą stronę, a nie po to, żeby dociec prawdy. Ale właśnie jakie państwo macie dowody na to, że Niemcy przywożą tu nielegalnych imigrantów? Nie, ale proszę, no bo słuchajcie, ale tu można powiedzieć różne rzeczy. Powiedzieć można, tylko co z tego, jeżeli tak nie jest, jeżeli ktoś komuś robi po prostu krzywdę, wpędza go. Mhm. No niestety ja tam nie pojadę. Pani powiedziała też, pani Wioletta Kulpa powiedziała, że ja głosowałem przeciwko mieszkańcom Płocka. Powiem państwu, że nie. Jestem płocczaninem, kocham Płock. Zaraz po studiach wróciłem tu i oddaję swoje życie temu miastu. Pracuję z młodzieżą, robię teatr. Nie, ja naprawdę... Tak, teraz mówię do państwa jako radny, ale teatr uprawiam, bo jestem zawodowym aktorem. No to chyba jest... Sugerujecie państwo, że teraz mam występ, tak? Nie, nie, tych słów nikt mi nie napisał, je sam wymyślam.
Ale właśnie niech mi pani poda przykłady z Europy Zachodniej, gdzie różne organizacje i różne inne rządowe sposoby pomagania imigrantom i jak gdyby organizowanie się tych emigrantów spowodowało niebezpieczeństwo dla lokalnej społeczności i rzeczywiście spowodowało to, że jak gdyby pogorszyła się sytuacja tych ludzi. Bo wydaje mi się, że jak gdyby są to, jeżeli nie ma takich doniesień. Wszyscy jesteśmy zgodni co do tego, że nie chcemy nielegalnych emigrantów. I to jest oczywiste. Chcemy wiedzieć, z kim współpracujemy i kto do nas przyjeżdża. Ale jakby... Dobrze, dziękuję bardzo.